Cześć, z tej strony Kacper. Dziś o siedmiu rzeczach, które warto wiedzieć o Oppo Find X. Przede wszystkim Oppo Find X to bardzo ładne urządzenie. Wygląda świetnie, jest bardzo dobrze wykonane i niewątpliwie wyróżnia się na tle konkurencji. Na tyle umieszczono gradientową obudowę, tylko nie jest ona tradycyjna jak w większości urządzeń, ponieważ te inne kolory są tylko na bocznych krawędziach. Natomiast na przodzie mamy niemal bezramkowy wyświetlacz, bez jakichkolwiek wcięć, dziurek czy innych tego typu tworów. Drugą rzeczą, która jest prawdę mówiąc największym wyróżnikiem tego urządzenia, jest wysuwany moduł aparatu. Dzięki temu nie musimy mieć właśnie żadnych wcięć w ekranie, co według mnie jest bardzo dobrym rozwiązaniem. Prawdę mówiąc, do tego modułu przyzwyczaja się bardzo szybko i praktycznie nie odczuwa się tego, że coś tutaj się wysuwa. Jest tak dlatego, że ten moduł wysuwa się szybko, więc nie zauważamy czasu oczekiwania na uruchomienie się aplikacji aparatu czy rozpoznawania twarzy, ponieważ to dzieje się dosłownie w ułamek sekundy. Jedyne, do czego trzeba jednak się przyzwyczaić, to do wysuwania tego modułu pod względem głośności. Jednak te silniczki słychać dość głośno, co szczególnie jest słyszalne w pomieszczeniach, gdzie jest po prostu cicho i bardzo często osoby z mojego otoczenia zwracały uwagę na to, co wydaje takie dźwięki. Trzecia rzecz to niestety wada, czyli brak skanera linii papilarnych. Niby mamy to rozpoznawanie twarzy, które jest szybkie, skuteczne i bezpieczne, ale na przykład do aplikacji banków już w taki sposób się nie zalogujemy. Do tego przydałby się chociaż najprostszy skaner linii papilarnych, którego jednak tutaj nie znajdziemy. Czwarta rzecz, na którą warto zwrócić uwagę, to na pewno to, że Oppo Find X jest po prostu świetnie działającym urządzeniem. Mamy tu do dyspozycji podzespoły takie jak procesor Qualcomm Snapdragon osiemset czterdzieści pięć z grafiką Adreno sześćset trzydzieści oraz osiem giga pamięci RAM. Dodatkowo mamy dwieście pięćdziesiąt sześć gigabajtów na nasze pliki. Sprawdza to się naprawdę bardzo dobrze w codziennym użytkowaniu i podczas moich testów ani razu nie miałem powodów do narzekania. Piąta rzecz to akumulator. Do dyspozycji mamy trzy tysiące czterysta miliamperogodzin, co sprawdza się bardzo dobrze w codziennym użytkowaniu. Praktycznie urządzenia nie da się rozładować w jeden dzień i spokojnie takie półtora, dwa dni pracy jesteśmy w stanie uzyskać. Dodatkowo na pewno warty pochwalenia jest moduł szybkiego ładowania, który pozwala naładować urządzenie od zera do stu procent w czterdzieści minut. Przedostatnia rzecz to aparaty. Do dyspozycji mamy podwójny aparat główny złożony z matryc o rozdzielczości szesnastu megapikseli z przysłoną dwa zero oraz dwudziestu megapikseli z przysłoną również dwa zero. Pozwalają one wykonać bardzo szczegółowe fotografie z ładnymi kolorami, które charakteryzują się również sporą ostrością. Nie ma też żadnych problemów z wykonywaniem zdjęć makro, jedynie co no to zdjęcia nocą mogły być nieco lepsze, ale i tak jakiejś wielkiej tragedii nie ma. Na froncie z kolei mamy dwadzieścia pięć megapikseli z przysłoną dwa zero i zdjęcia charakteryzują się dużą szczegółowością i bardzo ładnymi kolorami. Ostatnią rzeczą są wady, które jednak znajdziemy w tym urządzeniu.
Jest to na pewno brak N F C, brak złącza słuchawkowego oraz slotu na karty microSD. Wspominałem też już o braku skanera linii papilarnych, który według mnie jest tutaj no dość potrzebny. Niewątpliwie sporą wadą tego urządzenia jest też jego cena, ponieważ kosztuje on trzy tysiące siedemset złotych, co według mnie jest bardzo zawyżoną kwotą. Jednak mimo wszystko uważam, że Oppo Find X jest ciekawym urządzeniem wartym polecenia, pod warunkiem, że nie przeszkadzają Wam te wady, które wcześniej wymieniłem. Dodam jeszcze, że jeśli jesteście zainteresowani pełną recenzją Oppo Find X, to zapraszam Was na tabletowo kropka pl, gdzie jakiś czas temu ją opublikowałem. Dobra, w tym filmie to już wszystko. Dajcie koniecznie znać w komentarzach, co Wy myślicie o Oppo Find X, a tymczasem ja się z Wami żegnam. Do zobaczenia w kolejnych materiałach. Cześć!